Paciu.
Bęk. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Hurtworlda. Dzisiaj jestem zaproszony na rajd do ekipy SNC. Dzisiaj jest ze mną ekipa SNC Foster i jego ludzie. No i przy okazji wziąłem Steve'a i Matika ze sobą.
Masz.
No i chłopaki mają 3 czwóreczki, także myślę, że powinno być grubo. Także my się bez opierdalania bierzemy do roboty.
Jest typek w środku.
No jest.
A jeszcze jaki pajac będzie mi tutaj się witał.
Kolei.
Po kolei wszyscy.
Bogu, idź.
Ja jeszcze ja się nie przestałem, to jeszcze nie tego.
Wejdziesz.
Dobra, chodźcie chłopaki na górę.
Dobra.
Dawać grubasa.
Tu będą gdzieś totemy chyba.
Mogę zostać tutaj?
Biegnij.
Pierdolę, chodź tam znowu pompa ci to.
Ogólnie mam info, że ten Pentagon ma 14 D, to czajcie to?
Ja już biegnę, jestem tu.
Jasne, skakujesz?
O kurwa.
Ej chłopaki, tu chyba są gdzieś totemy.
Mogę zostać, dobra?
Na środku będą, na środku.
Na środku tu będą chyba. Gdzieś tu. Na tą płytkę.
Ej, środek.
O, na tą płytkę, gdzie ja stoję.
Albo to są debile zrobili tutaj. Nie. To są...
Ale teraz pytanie takie, czy zdejmiemy cekę? Nie zdejmiemy.
Ej, tu są potrójny dach tu jest, gdzie stoję.
No to Matik zdejmij, albo ktoś.
Halo.
Ej, gość jest!
Ktoś wyszedł.
Co to się?
Zabił tego.
Wyszedł?
Wyszedł.
Czeka tam.
CKM.
Musi się ktoś cekę zebrać i ją wyrzucić na górę. Bo jej nie zbierzemy.
Dobrze.
A, teraz wypierdolę.
Są CKM-y?
No.
Tak myślałem.
Dobra, patrz, plantuj.
Jaki jaj.
Dobra.
Ja patrzę.
Gdzie mówicie sadzimy?
O!
Na środek czekaj, zaś powiem.
Poczekajcie, kumple, muszę tam dojść tego momentu.
Tutaj gdzieś, nie?
Tu masz środek, tu masz 4 na środek.
No. Tu gdzie ja stoję, pode mnie.
Ty się dalej oba?
No.
Ale tam gdzieś mają totem. Ej, halo.
Dawać
Już wchodzę.
Tu gdzieś mają totem.
szybko, bo będą się logować zaraz.
Ej, tu mają gdzieś totem.
Chodźcie.
Bo oni się tu gdzieś zespili.
Na środek stać.
Tu mówisz?
Słuchajcie, gdzieś śmiegi.
Stadźcie, bo będzie ten uciekał.
Cicho, cicho, cicho. Pod nas, stać, stać, stać ty. Albo ktoś.
Ja nie mam.
Nie ma ceki.
Dobra, sadzę.
No, fooser, jesteś głupi.
Leci.
Co?
Pompy w dłonie.
Ja nie zdążę go plantować, wiesz?
Pakują się, pakują się.
Bo ty żeś znowu chłopie tam stanął i...
I leci od razu z drugą.
Wiem.
No, pilnuj tam na dole.
Następna.
Zostań następną, ładuj.
Dobra, teraz dwa pójdą. Oni tu mają gdzieś totemy.
Leci druga.
Boże, fooser, pajacu.
Czeka.
Uwaga na pompy.
Patrzcie drzwi.
O, bo jest
Patrz w ten, serwem drzwi.
Ja patrzę, patrzę.
Patrz, czy nie zginął przez upadek.
Odłączają, odłączył, odłączył, odłączył.
Dobra.
No to kampem widziałem dalej.
Wbijać.
Będziemy czekać.
Następna ceka tu. Plantuj tam.
CKM Green jak coś.
Leci.
Dobra. Źle zaplantowaliśmy
Halo, ogień.
Go.
maszyny. Wziął horse.
Maszyny dopiero napełnione.
Mhm.
Jakie loły logują się.
Ciekawe, czy pójdzie na trzy.
No.
Na pewno traficie?
Nie jestem tego pewien.
Fail. Fail. Chuj.
I co, dupa?
Kto biegnie pod górkę?
Tu są, tu jest magazyn. Za nami magazyn jest.
A na dole
Macie jedną cekę?
Tu jest podwójna ściana żelaza, tu będą jak nic ten.
Tu są magazyny.
Tu macie jak nic ten. To ten.
Ja się
Gość biegnie.
<laughs>
Gość biegnie.
Tu są magazyny. Dobrze mówiłem, że tu będą.
Piszcie do mentora.
Zabij go.
No to Matik, to wejdź na TS-a do niego.
Nie.
Powiedz mu.
Na czekaj, jesteśmy tak.
Tylko potem będziecie musieli na niego poczekać.
A wiem, koła ta baza to jest zamek. To jest twoja baza.
Spierdalają, no. Co za loły.
Wiem, koła baza jest ta no.
Dobra, to trzeba górą sadzić. Ej, zapamiętaj.
Słucham?
Górą trzeba sadzić to.
Ja dobrze ci mówiłem, że tu górą trzeba wchodzić, na tamte, co mówiłem, ścianki małe.
Następny idzie.
Może nie skakujcie, jak nie umiecie. Spadać. Ach.
Się wylogował, pajac.
Ciekawe, czemu tylko jeden był.
No bo sam.
O, tu jest totem jeden.
Odłączony.
Tu są skrzynki, wszystko. Tutaj trzeba będzie przykampić, chłopaki.
Budować to.
Ile trzeba cek?
Jedna.
Jedna albo dwie.
Ja Nam co brakuje?
Co jest?
Bursztynu nam brakuje.
A nie sek wywali?
Co nam brakuje? Ej.
Bursztynu.
Atakujesz i kurwa cię tepa.
I o co chodzi?
Co to jest na czacie napisane?
Czekajcie.
To ja.
Nie wywala serwera?
<laughs> Misklik ser.
Jaki down.
Lol.
Misklik, jak ty trzymałeś, to jaki
Czekaj, tu są drzwi jakieś, pany.
Ej, Bursztynu nam brakuje. Ile bursztynu? Na cekę.
Ej, fooser, weź mi tą postać.
Mamy 27.
Tak. Na dwie ceki mamy trzy totemy.
A jak oni tam wleźli do góry?
Dawaj.
Jak oni tam wleźli do góry?
Ja się nie wiem, fajnie kurtka mi leciała, nie? Mega, nie? Mogłeś.
Tutaj są dwa totemy prawdopodobnie.
Mentor powiedział, że możemy dwie ceki pożyczyć, ale pod takim warunkiem, że też chcemy coś z tego mieć, tego rajdu.
Co będziecie mieć?
No to po ceki trzeba jechać do nas do bazy.
Podzielimy się przecież.
No to dobra. No to my robimy cięcie.
Nie słaby to się kilo.
Do góry.
No Jezu, a ty jesteś...
Seven, stój w rogu.
Fooser skaku.
Masz mental steaka może?
Kit jedzenie.
Kit jedzenie. Wpisywałem.
Seven, dawaj tam w róg, będziesz podsadzał.
Kto teraz podsadzał?
No Seven, liczę w ten róg.
Ja już podsadzałem, ja chcę do góry.
No Seven!
Dobra, zaraz Seven będzie podsadzał.
Gdzie
Seven, podsadź.
To jest... Czemu ja stoję w tobie?
Gdzie
Gdzie tu się pchasz, Sepciu? Kolejka.
Torski widziałeś tą bazę?
Dobra.
Słucham, słucham.
Seven ostatni.
No,
Czy co widziałem?
Odwróć się.
Wstań, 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 proszę cię.
Tamtą bazę.
Nie, to wasza?
Nie, to jest KS.
Człowieku, umiesz wskakiwać czy nie?
Tak, tylko nie mogę
wyżej.
Przerwę, Komentatorów wyciszyć, za dużo ich.
Już się sunę.
Ej, nie wiecie, gdzie Winy mają bazę czasem?
Nie, właśnie nie wiem.
Też ich szukamy.
Seven to jest.
I czy ja to teraz KS, bo nie słyszałem.
Co powiedzieć, wejść nie możecie?
A tych, a tamtych? Tamtych
Seven, wstawaj tam.
Tamta druga?
KS.
A,
Wróg.
Na kogo jest ta baza, tak? Na skalę?
KS.
Poczekaj.
Sam się odpierdala, nikt nie wskoczył od 30 sekund.
No ja nie wiem, co oni robią, skoczyć nie mogą.
Podejdź
Nie wiem, ja się zbugowałem, chłopie, w sakie i nie mogę do niego skakać.
O, kolejny raz.
Nie rozumiem czemu.
Kurwa, kozak ze mnie i chuj.
Wierzę ci, wierzę.
Kto wskakuje?
No ja zaraz będę skakiwał. No.
Koledzy, a ja?
Ja już sprawdzę, czy się da zdjąć.
Nie, ty jesteś zbugowany, nie
Da się zdjąć tą cekę z dachu, także spoko.
Ja zaraz tą cekę wysadzę.
Halo. Jest git.
Już jest na zdjęciu na górze.
Kto jest na samym dole?
Tu mają magazyn, jak coś. Ode mnie.
Ej, no i poważnie, jestem jakiś zbugowany, nie?
Samym dole nie, to jest.
Brozem. Tak.
Lol, na Boga się normalnie skakiwałem do góry.
Tu wejście
Tam jest fajna baza.
Dobra, niech zostanie trochę osób.
Nie, dobra, nie, dobra, ja nie skakuję.
Seven.
Trudno, wiem.
Nie, nie kuc. Ej, zwaliło mnie! Jakim cudem?
Widzisz? Seven tutaj normalnie można tam skoczyć, a ja w tobie jestem.
Patrz, tam dalej sadzimy.
Wiem, tylko ja wiesz co? Zastanawiam się, czy tutaj to nie będzie.
Aha.
Tak, tutaj na to, nie?
Może masz dalej drzwi. Zobacz sobie na młotku.
Jeszcze ktoś? Jeszcze Shadow?
Masz jedne drzwi tylko.
No już masz
No ja jeszcze dalej, ja już nie mogę wejść.
Chodź, chodź.
Tam masz jeszcze jedne w sumie są, ale nie są zabudowane.
Dość
Macie jeszcze jeden CK albo coś, czy nie?
No, Dwie mam ze sobą.
Tak, to nie wiem.
To zrzucisz mi, czekaj. Ja to zermuję i wejdę sobie po
Patrzcie, to
Ej, pierdolę, nie, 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 jeszcze ja.
Zostańcie już tutaj. Niech dwie osoby zostaną, jak będą uciekać.
Nie ma nikogo.
Ej, jak nic to są totemy, nie?
Jak coś, się wylogował.
Patrz, tu jest full wszystko. Tu jest duża przestrzeń.
No, no, no.
Nie, tu będą wszystkie totemy.
A jak zaczęliście
Łapaj.
Patrzcie, tu było drzwi.
Jak zaczęliście rajdować, to nie byli w bazie?
To po co robili te drzwi?
Też myślę, że
Co tu jest? Ty koleś jest, ej.
Dlatego się dziwię, że
Gdzie?
Brozen jest od nas.
Brozen od nas. A ten na samym dole to kto? Na samym dole jakiś typ mierzy. Ej, kurwa, kto to jest?
Nie wiem, mnie tam nie ma.
Bijcie, jak nikt nie odpowiada, ja pierdzielę.
No ja mam tylko pompę, także kto ma fusera, niech robi użytek.
Ale-
No to nie tego mieliście zabić, kurwa.
W samym dole.
Ja pierdolę, co za mózgi.
A to kto to brązu?
O Jezusie.
Dobra, weź lepiej nie wchodź.
Tak weźmie AFK przed płatnikiem.
Ktoś otwiera.
Ej, ktoś zamyka. Klapy.
Typ wchodzi po deskach jakiś.
Dobra, to... Nie, dobra, to ja.
Dobra, chodźcie, ładujemy.
Ej, on klapy zamyka, to jest CKM.
No.
No on klapy zamyka, ziom.
Do środka.
Zabijcie go.
No nie widać go, nie mogę go.
Rzucaj ceki.
Dawaj, dawaj mi je tu.
Kurwa.
Rzuć ceki.
Teraz
To co w nogę go mam bić?
Dawaj. Chodzimy.
Stój, stój.
Co, trzeba tam wchodzić, żeby plącić, tak?
Te, dawaj.
Matik, daj mi
No tu już widzę, kurwa, działo się.
Chodź tutaj, tu do mnie.
Oj, działo.
Ej, zostańcie Żeby zaraz wszyscy nie poszli, bo on tutaj wchodzi.
Tu jestem. Te drzwi.
Tu będą
O kurwa, i tu.
Mentor, ale tu jest magazyn, tu, w tym miejscu.
To jest magazyn.
Chodź ktoś przy drzwiami.
Ja bym do totemu doszedł.
Tu jest mentor.
On jest tam na tym, weź go tam zabij.
Tu jest magazyn?
Ta.
Ktoś otwierał.
On na klapach jest, na klapach jest. Strzela, strzela we mnie, strzela we mnie.
Podejdź te drzwi może.
Skąd wiecie, że tu magazyn?
Bo tutaj przebierali skrzynkami, tu są totemy ogólnie.
Tu masz jedne drzwi, a jak się nie zamurowali.
Tu się zaczyna się druga żelazna ściana.
Ja mam loła, nie
Co jak co, ale bo ty mentor to według mnie tutaj jest totem, nie? Za tymi krzyżami, bo patrz, po co by robili drzwi, mentor?
Co?
Steve jest u góry.
Ale tam jest inna działka, ziom.
Ale to, no tak, ale to...
Ale mentor tak ogólnie to ci powiem, że tu w ogóle drzwi nie ma żadnych. Zero drzwi.
Plantujcie, macie.
Także plantuj. Plantuj.
Dobra.
Ja no w sumie nie wiem, gdzie to co jest.
Gadają, że nas
plantuję. Kto tam gada na mikro?
No oni CKT, CKM są tutaj na dole. To jest ich baza na stówę, bo gada nawet, że rajdują ich.
To jest?
Tu jest.
No, pozdro, tam jeszcze jest 6 cek. Naokoło, zanim to obejdziesz te drzwi.
No.
Słabe info, jakieś mi tu kurwa przynieśliście, tyle powiem.
Od dachu pójdę schodzić.
Już za późno ostatnia ceka.
Nawet jej tam nie kładę, bo nie ma sensu.
Wchodzi, wchodzi,
Bez niczego będzie.
Raz, dwa, trzy.
W tych gównach, tak jak mówiłem, tu masz kolejne takie drzwi. Za każdym tym drzwiami masz totem. Tu macie, tu jest jeden totem na pewno.
Cztery.
Do tej działki tu masz totem.
No.
Za każdymi takimi tutaj falowanymi wejściami macie totemy. Tu masz jeden totem.
Tu jest, dokładnie Matik, tu jest jeden totem.
Tam jest jeden totem.
To ja
Wchodzi tu, wchodzi tutaj.
Tam dalej jest drugi totem. Tak jak mówiłem.
Downy zamknął was drzwi.
Zamknął.
No pierdolę, nie robię awczy.
Zajebiście. Zamknął.
Patrz, teraz spadnie.
Nie, nikt nie spadnie.
A od dachu? Myśmy tu do góry.
Kto jest na dachu?
Ja jestem na dachu.
Matik, odejdź.
Tam się nie da wejść, patrzyłem już.
Dobra, to odwiezie mnie ktoś stąd?
No to taki trochę fajnie udany trochę ten rajdzicho.
Zajebisty dator. Siema.
Elo, elo.
Masz rację.
Pewnie, dam ci żółte ciuszki, jak chcesz.
A ja tam gadki Calvina Kleina.
I ten strach w tym.
A daleko, bo idę w inne miejsce teraz.
Gdzie ty jesteś? Ten co chciał.
Matik, tu ogólnie mają totem w tym miejscu.
Dobra? Poczekają na mnie. To troszkę później, bo czekają na mnie.
Kto jest jeszcze totem, bo jest?
Ja tu jestem na górze.
Okej.
Patataj, tutaj, tu, czerwona kurteczka.
Tu jest gość tej bazy.
Zrobimy tak, po pół.
Który gość?
Czekaj,
Ale podrzucisz?
Co?
To jest ten, co nas cały czas bił.
Rzuć tam do góry, do góry mi rzuć.
Zapieprzcie go, proszę was.
Jadę do was.
Dobra, zejdę na dół. Jestem na dole, na dole.
O kurwa, auto mnie goni, nie mam pytań.
GG.
Dawaj tu je.
No, wiedziałem, że...
Mentor, pamiętasz, jak się ostatnio twoje żarty skończyły?
Ja wiedziałem,
Pamiętam, jak dostałem bombę w aucie, siedząc solo
Tak.
Co?
i miałem 4 ceki na sobie.
To co?
Pamiętasz, jak kładem uciekałeś z materiału?
Się nie da, tędy chodź.
A pamiętasz,
Kurwa, Kilka z lasu wtedy, co?
Czekaj, ja wejdę pierwszy. Czekaj, wyjdę pierwszy.
Pamiętasz, jak Chciał samochód z cekami?
Otwierać!
Mentor, pamiętasz, jak Wirus zyskał samochód z cekami? Na elicie?
Tylko nikt nie słyszę cię, jak prowadzę.
A, dobra. To kurwa, a poza tym inne sławki to dużo.
Te kłady są za głośne.
Muszę iść go coverować, bo czuję, że dostanie wpierdol, jak będę szedł.
A tu się ktoś wyjebał z amunicją i nawet tego nie zbiera.
Ej, Matik!
W domu.
No to no.
Później ci coś powiem.
Strzela z łuku.
Dobra, mordy, skupienie, nagrywam.
Ej, ktoś tu jest w chacie!
Brać tu ammo, jak W workbenchu.
Ej, cicho, cicho, w chacie ktoś tu jest.
Jakiś ruski bieg tutaj jest.
To jest ten ruski.
To jest ruski jest ode mnie.
Tu w tej chacie?
Stawiam tutaj. Tej rajdowanej? Tej, co rajdujemy?
Nie.
No, są ruski w tej
Ej, bo ja tam już idę, jesteście ready? Spawny macie,
Dobra, chodź.
Ta.
ammo każdy ma.
Jak?
Idę też.
Jebać ammo.
Jestem uzbrojony.
Tu się pewnie zleci w chuj bydła znowu.
No i chuj, to i najebiemy.
Dobra, walimy ich, dawać.
Czekaj, muszę tam skoczyć.
Dobra, teraz-
Tylko tak, a mamy garaż, kurwa?
Mamy.
Jebać garaż, przecież to przejmiemy i zamówimy od razu.
Zabiłem.
Typek,
No właśnie, trzeba było wziąć totem, nie pomyślałem. Kurde, musisz mi spychać.
Czemu? Czemu tu jest totem?
Pierdolę, już nie wchodzę.
A, bo że wychodzicie.
Stevie, jeszcze raz. Jeszcze raz.
Jeszcze raz?
I Matik, kurwa, zdechł.
No way. Tak ty.
Co to za debil?
Dobra, mogę plancić? Nie tracić czasu?
Dobra,
Drze mordę na drzew, zaraz mu wypierdolę.
My idziemy na dole.
Gdzie jest ten kurwa zjeb?
W bazie są.
Dawaj go jedziemy.
Pilnujcie wyjścia, żeby nie uciekali.
Mogę sadzić?
Uważajcie na garaż, żeby nie wyjeżdżał.
Sadź, ładuj.
Tak.
Tu są małe, mentor.
Ja bym tu walił, ja bym tu walił.
Tu są małe, na tym podwójnym, zobacz.
A nie lepiej tutaj ci walnąć? Patrz tu, gdzie ja stoję.
Tu dwa małe, jeden duży.
Dobra, wal, bo będzie wychodził ten idiota.
No dawaj tu
W tym miejscu chyba.
Na garaż patrzcie, ej.
Ja idę. Pobiega tam.
Ale się zlecą zaraz.
Uwaga, dookoła bazy stać.
Coś czuję, że idzie. Idzie, ej, po prawo, po prawo, koleś idzie.
Ładuj nexta.
Jeszcze jedna.
Kurwa, nic nie widzę.
Pięknie. Ogień, ogień.
I see the people.
Uwaga na
See dead people.
Trochę lipa, że jest kuźma noc. Biegnie koleś, siekierka. Dwóch. Od hangarów.
Jest?
Jest.
Jest totem.
Biegnę, biegnę.
Nice.
Bierzcie ich.
Zamówił, zamówił mentor.
Wjeżdżajcie samochodem.
Nie, zamówił, wiesz, nie ma tam materiału?
Nie mam czym.
Jest, jest.
Co tam było to rozwalone?
Jest auto i kład.
Dobra, dobra, dobra.
Sprawdźcie, sprawdźcie.
To nie nasze auto, to nie nasze auto. To nie nasze.
Brać auto.
To co, ale jest?
Trzeba było auto.
Na kogo jest?
1100. 1100 z bagażnikiem.
Zamurowałeś?
Dobra, dobra, dobra.
Nie, niezbyt. Da się tu dalej wejść.
Dobra, ja tu zamuruję. Wejście.
Zobacz.
Nie, nie zabijaj ich tam.
Czekaj, metro, ja tu zamuruję wejście.
Ruski też tam ubezpiecza.
A, G, A, V, trzech typów.
Czekaj, czekaj, tu zamuruję wejście. Dobra, nie wejdą.
Nam trzeba to auto.
Otwórzcie nam.
Wyjeżdżacie?
Jeszcze nie.
Wsiadajcie, wsiadajcie, wam otworzę.
Wyjadę.
Wsiadać.
Dobra,
A gdzie ty chcesz tym wyjechać, jak nie mamy garażu?
Mamy garaż.
Dobra, ogień, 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 ogień!
Ej, ja tak tylko robię.
Jeszcze jedno auto, jeszcze jedno auto.
Dawaj, szybko wsiadaj, jedź. Ja ci otworzę garaż.
To jest moje auto, kurwa.
Jedźcie, jedźcie.
Mówię, że to jest twoje auto.
To moje auto.
Bena! Bena Raus! Kładem cofaj!
Cofaj kładem Bena.
Cofaj kładem szybko Bena!
Kurwa. Nie mówcie, że nikt nie sprawdził Beny.
Ej, typek biegł.
Szybko, dokładaj Benę. No nie przyjeżdżaj mnie, dokładaj Benę, Raus.
Bierz, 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 bierz.
Yeti biegnie.
Ruski bliat, Steve. A tu są sami od nas, ten ruski jest od ciebie.
Jedź.
Bambi.
To jest ten ruski śmieć.
Nara.
Bo nawet nie zdążył podnieść.
Nie mam czasu. Pęk.